Piątek, ostatni dzień naszej jazdy. Specjalnie kadr rozpoczynam od tych dwóch samolocików, które pięknie tam na niebie widać, żeby pokazać, jaka jest przejrzystość nieba. Moi drodzy, poniedziałek, wtorek, czwartek i piątek, bo 4 dni jeździmy na nartach. No zawsze każdego dnia była taka sama pogoda. Bezchmurne niebo, bezchmurne niebo. Dlatego, tak jak wczoraj mówiłem, komuś mogłoby się wydawać, że to jest w ogóle z jednego dnia kręcone. Bo tak podobne, tak jest aura podobna. To rzadko się zdarza, że było bezchmurne niebo, w ogóle, błękit, lazur. No a ja wjeżdżam tutaj talerzykiem, obok tutaj Sławek widzę przede mną, można poznać trochę po tych naszych szelkach. Tu jak koledzy z Czech albo ze Słowacji przede mną, instruuje swoją córkę, mówi wolno nogi. No i jakoś tam się im udaje, czyli nie tylko my na Słowację, ale i Słowacja do Polski. O. A tu widać, jak Gosia i Jolanta, Jacek dalej. No i ruszamy.